A jeśli chodzi o bezpieczeństwo rowerów, stosujemy zapięcia rowerowe. Kraków jest chyba najgorszym miastem w Polsce, jeśli chodzi o kradzieże rowerów. Tu jest totalna plaga. No, wielu moich znajomych również potraciło rowery w ten sposób niestety i zazwyczaj nie da się już tego odzyskać, bo szajki no, rozbierają rowery czy wysyłają za granicę i to jest już w zasadzie później nie do znalezienia, jeśli pozbędą się numeru ramy z ramy. Warto stosować zapięcia rowerowe. Jest kilka typów zapięć, akurat najbardziej podstawowego linki nie wziąłem ze sobą, ale ja zawsze wyznaję taką nietypową zasadę, niepisaną zasadę. Jeśli zapinamy rower w jakichś miejscach publicznych, czy to przy sklepie, czy właśnie dajmy na to przy bagrach, czy jadąc gdzieś, ogólnie rzecz biorąc, zawsze warto mieć zapięcia lepsze niż rowery stojące obok. To jest troszkę brutalne, ale złodziej z doskoku zawsze wybierze rower najsłabiej zabezpieczony, który wykorzystuje najsłabsze zapięcie. Najsłabszymi zapięciami niestety zawsze są linki rowerowe. To jest oplot z linki stalowej, zalany zazwyczaj taką materiałem plastiko-gumopodobnym. Robiliśmy testy kiedyś rok temu w firmie. Takie zapięcie cążkami kieszonkowymi jesteśmy w stanie zniszczyć w około 20-25 sekund, więc jest to no chwila, moment i rower znika. Nawet często nie będziemy w stanie się niestety skapnąć na czas. Dużo lepsze są zapięcia typu łańcuchy, typu zapięcia składane typu fold. To są zapięcia, gdzie te ogniwa już są albo ze stali nierdzewnej, albo z dużo grubszego materiału po prostu w łańcuchach. Łańcuchy często są w kordurze. Kordura zapewnia nam to, że złodziej nie dostanie się bezpośrednio do zapięcia szlifierką kątową. Kordura po prostu zatrzymuje szlifierkę, więc w pierwszej kolejności musicie pozbyć kordury, w drugiej poradzić sobie z grubszym ogniwem, gdzie zwykłymi cążkami kieszonkowymi nie jest to możliwe. Trzeba mieć albo porządne nożyce do metalu, albo szlifierkę właśnie kątową, co już wiąże się z tym, że złodziej taki z doskoku zazwyczaj sobie z tym nie poradzi. Najbezpieczniejsze są zawsze zapięcia typu ulok. To są tak wyglądające podkowy. Często one mają 9, 12, 13, 15 mm średnicy. Zawsze jest to w zasadzie stal nierdzewna. Są takie zapięcia powiedzmy niższej jakości z jednym zasuwem, są takie wyższej jakości, gdzie jest podwójny zasuw. To znaczy nawet jeśli złodziej poradzi sobie z przecięciem w jednym miejscu, to zapięcie się nie otworzy dalej. Trzeba jeszcze przeciąć w drugim miejscu, z drugiej strony, aby dopiero móc to zapięcie rozpiąć.
Warto na to zwrócić uwagę, tylko no niestety jest to zapięcie bardzo nieporęczne. Przy rowerach elektrycznych, gdzie posiadamy jakieś sakwy, warto takie coś włożyć, bo może to schować do sakwy i jest to w zasadzie niewidoczne i nie czujemy też tego ciężaru, bo takie zapięcie waży zazwyczaj około 2-2,5 kg, więc jest to przy zwykłym rowerze dodatkowy ciężar rzeczywiście, a przy zwykłym rowerze zapięcie typu fold, typu składanego spisuje się dużo lepiej. Waży ze dwa razy mniej przynajmniej, a to już są, tak jak mówiłem, ogniwa wzmacniane. Najsłabszym elementem takiego zapięcia są zawsze łączenia ogniw. Jakimś dłuższym łomem idzie to wyłamać, ale jest to już rzeczywiście, też trzeba mieć narzędzie, które jest do tego zdolne, że tak powiem. Zapinając rower w piwnicy, w rowerowni, zawsze warto mieć mimo wszystko najmocniejsze zapięcia, bo niestety nie jest to miejsce, gdzie możemy mieć ten rower pod kontrolą w nocy, a zapinając rower gdziekolwiek, czy to przed sklepem, przed restauracją, właśnie gdzieś jadąc nad jezioro, warto zapinać rower tak, abyśmy mieli na niego widok. I najważniejsza kwestia, zawsze zapinamy rower za ramę i za tylnie koło. To jest, często spotykamy się z tym, że klienci zapinają rower za przednie koło, co wiąże się z tym, że złodziej może odpiąć przednie koło zazwyczaj i porwać cały rower, nie zważając na to, co zostanie, no bo takie koło to jest najmniej wartościowy element, który mogliśmy, że tak powiem, przypiąć. Zapinając za tylnie koło oraz za ramę, mamy największą pewność, że jak coś, to złodziej znowu z drugiej strony ukradnie tylko przednie koło, co niestety też się zdarza. Spotykamy się z tym i no ale minimalizujemy w ten sposób ryzyko, jeśli chodzi o koszta związane z tym, że złodziej niestety, ale dostanie się do naszego roweru. Tak jak mówiłem, staramy się zapinać rower tak, aby mieć na niego widok, jak najczęściej mieć go przed sobą. No minimalizujemy w ten sposób ryzyko. Do zera nie da się go nigdy zminimalizować. Są zapięcia już z alarmami, są zapięcia łączące się z telefonem. To już są naprawdę technologie, które bardzo, bardzo minimalizują szanse na kradzież roweru, no ale nie ma, że tak powiem, nigdy stuprocentowej pewności. Takie zapięcia z alarmem działają na zasadzie ruchu. One są zazwyczaj w takiej konstrukcji. Zapinając rower, usprawniamy alarm z telefonu. Po usprawnieniu alarmu z telefonu, oddalając się od telefonu, te alarmy zazwyczaj działają w sieci tej samej co AirTagi iPhone'owskie. Często niestety współpracuje to tylko z iPhone'ami, ale będąc gdziekolwiek, nawet w odległości kilkuset metrów od roweru, mamy sygnał, że jeśli zapięcie będzie się ruszać, ono w pierwszej kolejności będzie pikać, w drugiej kolejności zaczyna wydawać sygnały tam rzędu 100-120 decybeli nawet, mające odstraszyć złodzieja. Dostajemy powiadomienie w telefonie o tym, że zapięcie jest poruszane, czyli że ktoś się próbuje dobrać do naszego roweru. Mamy wtedy czas na reakcję, no ale jest to czas, tak jak mówię, często mocno ograniczony, no bo nawet poradzenie sobie z takim najmocniejszym zapięciem, jeśli złodziej jest przygotowany, to jest kwestia około 3 minut. Także w rowerowniach nawet, tak jak mówię, nigdy nie ma stuprocentowej pewności. Co jeszcze z takich rzeczy?
Dobra, to wam omówiłem. Z przydatnego wyposażenia. Kupując rower, warto mieć na uwadze, do czego go będziemy wykorzystywać, to co mówiłem. Bardzo często są to dojazdy do pracy, czy właśnie jakieś lokalne wycieczki jednodniowe, popołudniowe, tudzież wieczorne, piknikowe nawet czasami. Bardzo przydatne są bagażniki oraz sakwy rowerowe. Zawsze jest to dużo wygodniejsze rozwiązanie niż plecak. Plecak niestety, ale bardzo szybko powoduje, że się pocimy. Zazwyczaj wiąże się to z nieświeżym zapachem i tak dalej. Warto tego próbować uniknąć przynajmniej. Montujemy sobie bagażnik, jeśli nie mamy go w standardzie w rowerze. Na bagażnik możemy założyć sakwę centralną, tudzież mamy również sakwy boczne. To już wam pokażę tutaj na rowerze elektrycznym, bo mam akurat zamontowane coś takiego. Do takiej sakwy jestem w stanie schować czy to właśnie jakieś zapięcie, czy ewentualnie coś potrzebnego na trasę, jakiegoś multitoola, dętkę, łyżki do opon, jakieś właśnie wyposażenie piknikowe. I wygląda to schludnie. To też jest taki aspekt na pewno, który często przekonuje klientów do tego, aby jednak zainwestować w sakwę. Sakwa dobrej jakości powinna być wodoodporna, powinna mieć taki woreczek, który zapewnia nam pełną wodoodporność. On jest po prostu, jeśli zaczyna padać deszcz, chowamy sakwę do takiego woreczka, nakładamy woreczek na sakwę i mamy pewność, że woda nie dostaje nam się do środka, jeśli mamy na przykład jakąś elektronikę bądź jakiś bardziej delikatny sprzęt. Takie sakwy to jest zazwyczaj koszt pewnie około 200, 250, 300 zł, w zależności od pojemności. Występują właśnie w różnych pojemnościach, w różnych kolorystykach. Jesteśmy w stanie dobrać to w zasadzie pod siebie. Także to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Co jeszcze z takich rzeczy? Warto przy rowerze mieć pompkę. Jeśli mamy dętkę, jeśli mamy łyżki do opon, jeśli potrafimy to zrobić, super. Sam akurat kiedyś popełniłem taki błąd, jadąc na dłuższą przejażdżkę. Złapaliśmy gumę z kumplem i nie mieliśmy przy sobie pompki. Trzeba było jechać 20 km do sklepu po pompkę, <laughs> mając całą resztę właśnie sprzętu przy sobie. Pompka też jest ważnym elementem, który warto przy sobie mieć. Taki zestaw w zasadzie jesteśmy dobrać w stanie do nowego roweru, czy tam do tego, co już mamy, za około 100 zł, niecałe i już mamy wszystko, co jest potrzebne na trasie, aby właśnie wymienić gumę. Jeśli zdarzyło nam się kiedyś, bądź chcemy uniknąć nieprzyjemności związanej z pękniętym łańcuchem, bo to też się niestety zdarza czasami, warto mieć spinkę do łańcucha przy sobie. To jest bardzo małe, to jest wielkości jednego ogniwa. Tak samo możemy to schować czy do sakwy, czy do torebki podsiodłowej. Spinka kosztuje około 10-15 zł, a mamy pewność, że jeśli łańcuch nam pęknie, pęknie nam ogniwo w łańcuchu podczas jazdy na trasie, zakujemy sobie łańcuch bez problemu i jesteśmy w stanie jechać dalej, bez potrzeby wymiany łańcucha czy wzywania kogoś bądź dzwonienia do serwisu, że tak powiem, na trasie.
Jeśli chodzi znowu o mycie roweru, przydatną funkcją przy myciu, przydatnym urządzeniem przy myciu napędu, bo napęd należy myć, co tak mówię mniej więcej 2-3 smarowania, chyba że jeździmy w warunkach błotnych, chyba że jeździmy w warunkach bardzo nieprzyjaznych dla roweru, to nawet pasowałoby napęd myć, przynajmniej spłukać raz na przejażdżkę, jeśli to jest na przykład jazda po lesie, po błocie. Fajnie spisują się przyrządy takie półautomatyczne. Wkładamy łańcuch między rolki, wlewamy tutaj detergent do mycia rowerów, do mycia napędów i te rolki podczas kręcenia korbą do tyłu, akurat nie w elektryku, <laughs> ale w zwykłym rowerze czyszczą nam mechanicznie po prostu łańcuch z mechanicznych zabrudzeń typu pyły, typu piaski, typu błoto. W zasadzie po takim czyszczeniu wystarczy spłukać potem łańcuch, odczekać 15-20 minut, aby łańcuch wysechł i nałożyć oliwkę. Co ważne, po nałożeniu oliwki do łańcucha zawsze powinniśmy odczekać około 15 minut, 20 minut, czasami nawet 25 minut i ściągnąć nadmiar oliwki szmatką jakąś. To zapewnia nam, że taki napęd będzie działał najdłużej, możliwie najdłużej na takim smarowaniu. Chodzi po prostu o to, aby oliwka dostała się w elementy tutaj zginalne w napędzie, czyli między ogniwa, a nie na kasetę, nie na korbę, nie na zębatki. Dzięki temu również syf nie, przepraszam za słowo, <laughs> brud, pył, piasek nie będzie nam się lepił, albo maksymalnie słabo będzie nam się lepił do naszego napędu rowerowego. Tak jak mówię, jeśli chodzi o reaplikację oliwek, są przeróżne. Są oliwki na 300, 200, 100 kilometrów czasami wystarczające. Najlepszą zasadą jest zasada na ucho. Czyli po prostu jeśli napęd zacznie głośniej działać, będziemy to słyszeć zazwyczaj. Wtedy zdajemy sobie sprawę, że albo trzeba nasmarować, albo przyczyścić i nasmarować ten napęd. Ważne, żeby to robić na bieżąco. Wtedy napęd na jednym łańcuchu jest nam w stanie przy normalnym rowerze wytrzymać między 4 a 8 tysięcy kilometrów. Jeśli nie będziemy smarować tego na bieżąco, będziemy korzystać nieprawidłowo pod tym względem, jesteśmy w stanie dojechać łańcuch w ciągu 2-3 tysięcy kilometrów, więc no, różnica jest spora, a mamy spokój na dużo dłuższy czas.